Ostatnio na kanale widzieliście film z 10 najfajniejszymi kluczykami samochodowymi. W tym odcinku zobaczycie kolejne 10 najlepszych kluczy. Jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka, koniecznie go obejrzyjcie. Właśnie w tamtym zestawieniu możecie zobaczyć bardzo futurystyczne kluczyki, a te tutaj będą bardziej przyziemne, lecz niektóre na pewno zrobią na Was niemałe wrażenie. Zapraszam do oglądania, ale jeszcze jest jedna sprawa. Wiele osób ogląda moje filmy, a nie subskrybuje, więc jeżeli doceniacie moją pracę, zasubskrybujcie. Jest to bardzo dobry moment, aby to zrobić, a my jedziemy z odcinkiem. Kluczyk do Kia Stinger. Kijanka ta jest poważnym sportowym sedanem z Korei Południowej, zwłaszcza jeżeli chodzi o model GT, ale to nie tylko tutaj samochód jest fantastyczny. Kia poświęciła bardzo dużo czasu na stworzenie naprawdę świetnego breloka, który wygląda na znacznie, znacznie droższy, niżeli jest w rzeczywistości. Klucz ma wszystkie przyciski umieszczone z boku, aby zapobiec przypadkowej aktywacji. Jeżeli kluczyk znajduje się w waszej kieszeni, nie będzie takiego momentu, że po prostu auto odblokuje się samoczynnie. Przycisk odblokowywania jest najlepszą częścią tego breloka. Jest duży, wklęsły i można go używać bez wyjmowania z kieszeni. Kluczyk podobno świetnie leży w dłoni ze względu na doskonałą ergonomię, doskonałe rozmiary i solidną konstrukcję. Kolejnym kluczem jest klucz do Volvo XC90. W kluczyk podobno włożono tyle samo pracy, co w projekt samego Volvo. Przede wszystkim wygląda on futurystycznie i można go ustawić tak, aby pasował do wnętrza pojazdu. Pokryty skórą lub drewnem wraz z chromowanym wykończeniem jest smukły i prosty, a także świetnie leży w dłoni. Nie jest ani za mały, ani za duży, a guziki znajdują się po bokach, a nie w środkowej, płaskiej części. Podniesione logo Volvo jest osadzone w korpusie, a sam kluczyk jest niesamowicie precyzyjnie wykonany. Kolejnym kluczem jest klucz do Maserati. Maserati robi wspaniałe samochody, a ich brelok nie odstaje ani na krok. Metalowy, ze wstawkami czarnego plastiku brelok ma na sobie większą wersję klasycznego emblematu. Od crossovera Gran Turismo do Quattroporte brelok idealnie pasuje do ich etosu. W przeciwieństwie do innych egzotycznych samochodów, brelok Maserati wygląda przecudownie. Jak wspomniałem, kluczyki te są takie same dla kilku modeli Maserati i może nie mają jakichś super wyrafinowanych funkcji, to podstawowe 4 przyciski ukryte na drugiej stronie klucza zdają się w 100% wystarczać.
Klucz do Porsche. Wszyscy kochamy Porsche. To naprawdę niesamowite maszyny drogowe, a ich jakość wykonania i wzornictwo są na najwyższym poziomie. Nie żeby było inaczej, Porsche zaprojektowało dla Panamery zupełnie nowy, wyjątkowy klucz. Kształtem brelok ten przypomina nadwozie auta, co widać tak naprawdę na pierwszy rzut oka. Ponadto w sklepie Porsche, gdy zdecydujecie się na zakup jednego z ich aut, można zamówić pamięci zewnętrzne pendrive'a do złudzenia przypominające właśnie te kluczyki. Jest to świetny pomysł, tylko czy aby na pewno warto dać za kluczyk będący pendrive'em 50 razy tyle, co za zwykłego pendrive'a o tej samej pojemności? Tutaj musicie osądzić sami. Kolejnym kluczykiem jest klucz do Dodge Challenger SR Hellcat. Klucze te są naprawdę genialne. Jeżeli chcesz dwa pięknie wyglądające kluczyki, kupuj Dodge'a i odbierz go z dwoma pilotami, jednym czerwonym i drugim czarnym. Tylko czerwony brelok może odblokować pełną moc i pełen potencjał momentu obrotowego silnika SRT Hellcat. Czarny brelok natomiast ogranicza kierowcę do zmniejszenia mocy silnika. Śmieszki nazywają to trybem lokaja, który po aktywacji w istocie tłumi wszystkie zabawne rzeczy. Nie wiem, czy wam przydałby się ten czarny klucz, mając takie auto prawdopodobnie ja używałbym tylko tego czerwonego. A wy? Kolejnym kluczem jest klucz do Nissana 300ZX. Przenieśmy się trochę w czasie. Był czas, gdy Nissan 300ZX był jednym z najfajniejszych dostępnych samochodów, a japoński producent połączył go z tytanowym kluczykiem. Do dziś jest to jeden z najbardziej poszukiwanych kluczy dla entuzjastów motoryzacji. W tym momencie można kupić replikę klucza za około $50, czyli 200 zł. No ale pamiętajcie, jest to tylko replika. Nissan zaprzestał produkcji klucza tytanowego 300ZX krótko po zakończeniu cyklu produkcyjnego modelu. Nie wiem, co takiego jest w tym kluczu. Jest on tak znakomicie prosty, że aż chce się go mieć. Dajcie znać, czy lubicie takie klimaty.
Kolejnym kluczem jest klucz do Porsche 917. Ten klucz jest naprawdę bardzo zabawny i genialny w swojej prostocie. Nie wiem, czy wiecie, ale dziury w tym kluczu nie zostały zrobione bez celu. Jak wiecie, bardzo często w wielu częściach samochodowych robi się dziury po to, by części te podczas nagrzewania lepiej oddawały ciepło oraz były po prostu lżejsze. Nie inaczej sprawa ma się w tym kluczyku, który ma po prostu do tego nawiązywać. Dziury symbolizują lekkość, a zarazem szybkość samochodu, jakim jest Porsche 917. Mi osobiście średnio się podoba taki kluczyk, ale znalazł on bardzo wielu zwolenników. Kolejnym kluczem jest klucz do Spykera. Spyker to bardzo ekskluzywna holenderska marka produkująca samochody sportowe w niesamowicie unikalnym stylu. Samochody te nie przypominają praktycznie żadnych samochodów innych firm dostępnych na rynku. W idealny sposób łączą one luksus wraz z surową mechaniką nawiązującą do lotniczych tradycji marki. To, że Spyker dba o detale, możemy uświadczyć w kluczyku w modelu Aileron. Jest to bardzo niewielki kluczyk wykonany z metalu, w którym mechanicznie wytłoczono logo producenta oraz nazwę modelu. Kolejnym kluczykiem jest kluczyk do Maybacha. To, że Maybach kojarzy się Wam z ryzykiem, to jasne, ale Maybach to także ikona luksusu i własność Mercedesa. Początkowo modele 57 i 62, czyli ekskluzywne limuzyny, które były sprzedawane przez Maybacha, miały być bardzo prestiżowymi i bardzo luksusowymi wersjami S-klasy. Niemcy zdecydowali się przywrócić do życia starą markę, by jeszcze bardziej zwiększyć kunszt tych pojazdów. No i się udało. Kluczyk ten może nie urywa pewnej części ciała, ale zasługuje on w mojej opinii na wyróżnienie. Uwagę przykuwa dość niepowtarzalny i raczej średnio ergonomiczny kształt. Kto co lubi. Klucz do Bentleya. Przechodzimy do klucza brytyjskiej marki produkującej luksusowe samochody, jakimi jest Bentley. Marka należąca do koncernu Volkswagena. Poza ekskluzywnym wykończeniem wnętrza, drewnianymi wstawkami, pikowatą skórzaną tapicerką, Bentley postara się, by nawet najdrobniejszy i najmniej dostrzegalny element zwracał na siebie uwagę, a chodzi tutaj o kluczyk. Brelok wygląda nieźle. Udało im się osiągnąć cel w modelach Flying Spur oraz w Continentalu GT. Breloki wyglądają naprawdę rewelacyjnie. Materiał, z jakich zostały wykonane, przypominają czarne klawisze fortepianu.
Naprawdę Bentley to wzór do naśladowania w kwestii luksusowych kluczyków. Jeżeli odcinek podobał Wam się, dajcie znać w komentarzach, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję na kanale. W komentarzu dajcie znać, który kluczyk podobał Wam się najbardziej oraz jaki kluczyk być może pominąłem i który chcielibyście zobaczyć w kolejnym odcinku. Liczę na Was w komentarzach, a tymczasem do usłyszenia. Cześć!